Siema, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy otwierali pakiet Retropolis, także zapraszam do oglądania. Ja robię szybkie cięcie, żeby kupić pakiet i widzimy się, kiedy już będę otwierał. Także pakiet jest już kupiony, więc dostałem 170 klejnotów i mega skrzynkę. Ciekawe, czy coś wypadnie. Także otwieramy. Nie. Także to była pierwsza mega skrzynka. Dwa tikety, 13 gemów. I mamy 200 gemów. Otwieramy drugą mega skrzynkę. Kupujemy. I nic. Ale dzisiaj robimy duże, duże, duże tutaj gameplay, także płacimy 80 za 60 ticketów. Mamy już 86 ticketów. Kupujemy za 29 30 bilecików. Plus za 10 kupujemy 6 bilecików. Także dzisiejszy odcinek będzie hardkorowy. I tutaj było cięcie, ale zaczynamy. Zbieramy opening 50 skrzynek na kanał, także będzie co oglądać. Jestem Big Brawlerem. Najgorzej. Próbujemy przeżyć więcej niż 3 minuty. Najgorzej na świecie, bo jest tutaj Nita. I jest tutaj Nita. Jest na razie pół minuty i żyjemy. Także naprawdę nie jest źle. Moim zdaniem. Ale już tutaj idzie niedźwiedź po mnie. Próbujemy to ugrać. Co mogę powiedzieć? Próbujemy. Pierwsza minuta. Jeszcze dwie. Za 20 będzie naprawdę słabo przegrać. Bo trochę to duża suma jest 20, ale spokojnie mamy jeszcze 100 do wydania, także dzisiejszy ten odcinek to będzie długi. Ciekawe, czy wbije się po live'ie, czy przed live'em. Bo pamiętajcie, że dzisiaj jest live.
Zostało mi 30 tysięcy zdrowia. I przegrana. Da radę 2 minutki? Poszło 2 minutki. Dobrze. Chociaż dwie. Dobrze, takie 2 minuty. Czy mi się udało? Udało mi się. Ile będzie? Żeton gwiezdny oczywiście i 420. Za pierwsze 20. O, to chyba dzisiaj robimy ten opening, wiecie? Kolejna wielka gra. Może tym razem Jessie. Ojejku. To już się zaczyna robić naprawdę dobrze. Opening będzie wielki, 20 ponad skrzynek. Trzeba się będzie z tą tarą szybko uporać. Tutaj jest, w tym klocku. Także zaczynamy rzeź. To będzie wielki opening. Szykujcie się na dzisiejszy opening. Jeszcze koledzy przygotowują opening, także tutaj naprawdę będzie się działo. Nie wiem, że dzisiaj live, to jeszcze może zagramy właśnie tutaj gry z widzami jako big game. Także czekajcie, na pewno coś z tego wyjdzie. Tutaj Jessie postawiła działko swoje. I mamy jeszcze minutę. Mamy minutę, żeby to ugrać. Stawiam działko. Działko zaczyna strzelać. Chyba to ugramy. Tak. Dobra, to będzie ugrane. Bo zostało jeszcze 10 tysięcy zdrowia. W pół minuty na pewno zejdzie tyle. Dobrze, także kolejny mecz mamy wygrany.
I dostaliśmy kolejne plus 440. Także mamy już 16 skrzyni, a jeszcze zostało nam 80 ticketów. Także jest dobrze. Mi się to podoba. Czy znowu Tara? Jessie jest najlepsza na ten tryb. Ja nie wiem, co by się działo na trybie z obroną sejfu, bo na trybie z obroną sejfu jest tego naprawdę dużo. Dużo tych ticketów dropi. Jak dla mnie granie bossa jest nieopłacalne. Nieopłacalne. Bo dostaje się po 40 za jedną wygraną, także co to jest? Trzeba wydać 3 tikety na jedną skrzynię. Mamy w ogóle w teamie Piper i Rosę. Została nam jedna minuta, aby pokonać Tarę. Więc kontynuujemy. Czy nam się uda? Nie wiem. Mam taką nadzieję. Tak, uda się. Kolejny ugrany. Kolejne skrzynki do otworzenia. Także robimy to. Kolejne 4,5 skrzynki. I jest już skrzynek 20. Ojejku, dałem za 15. Szybko trzeba wyjść. Nie, nie dało się. Także ojejku. Chyba muszę zrobić cięcie, chociaż nie. Dobrze. Tak nie zauważyłem, kto jest. O nie, Rosa. Rosa jest Big Brawlerem.
Także z Rosą już będzie trochę ciężej. Moje działko zaczyna strzelać. Tam Leon ma już swojego ulta, którego użył. Starą w teamie może być trochę ciężej to ugrać, bo Tara za dużo obrażeń nie zadaje. Boss się schował w tamtym miejscu. Została nam minuta, a bossowi zostało jeszcze 50 tysięcy. Chociaż wchodzi w niego damage ostro. Ciekawe, ile teraz skrzynek będzie. Zostało 11%, a boss ma 14, 8, 6 tysięcy zdrowia. 5 tysięcy zdrowia. Powinniśmy wygrać, jeśli w 10 sekund padnie. I padł. Dobrze, mamy to. Kolejna wygrana. Tym razem za trzy skrzynki. Ale to dalej jest coś. Ja chyba muszę zrobić cięcie i przełączyć internet. Kontynuujemy otwieranie. Znaczy tutaj kontynuujemy grę. Zostało nam jeszcze trochę skrzynek do otworzenia. Gramy na Dynamike'a, także nie powinno być trudno. Żadnej trudności nie powinno tutaj być. Bo Dynamike ma bardzo mało zdrowia. A swoim dynamitem mało co nam zrobi. Ponieważ musiałby trafić idealnie, żeby nas zlikwidować. Bomba nie zdołała nas trafić. Język profesjonalny jest tutaj uruchomiony. Dynamike'owi zostało jeszcze 80% zdrowia. A jest dopiero minuta. On ma 48%. Czyli zostało mu niewiele zdrowia.
Będzie głupio, jeśli przegram. Ale powinno się udać. Dynamike ma jeszcze 30 tysięcy zdrowia. To zdrowie cały czas mu spada. Oczywiście tutaj gracze jako bossy nie są jakby aktywne na obrażenia. I czy się uda? Udało się. 2 sekundy przed końcem. Mamy kolejne 4 skrzynie. I został nam jeszcze jeden mecz do zagrania. Także dzisiaj robimy otwieranie 30 skrzyni. Widzowie, możecie, jeśli ten film wam się spodobał, możecie zasubskrybować kanał. I zostawić łapkę, jeśli oczywiście film wam się spodobał. Jessie ma dużą ilość zdrowia. Dosyć. Zniszczyliśmy ich. Ten mecz musi się udać, ponieważ Jessie jest łatwo wygrywać, bo ona w końcu ma ten swój atak, który przechodzi przez dużą ilość przeciwników. Jeszcze muszę przeżyć tylko 45 sekund i robimy otwieranko. Albo otwieranie zrobimy na live'ie. Dzisiaj będzie live szybciej, ponieważ tutaj za jakieś pół godziny, godzinę może gry z widzami i otwieranie skrzyni. Oczywiście. Także kolejny mecz ugrany mamy.
Jessie jest trudno przegrać. Mi zostało jeszcze 20 tysięcy zdrowia. To będzie wygrane. Nie mogę dopuścić do tego, żeby dostać najmniejszy damage, ale ugraliśmy to. I opening dzisiaj będzie duży. Duży opening. Mam nadzieję, że się rzuci. Ale wolałbym chyba nagrać z tego osobny odcinek. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.